Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość w odniesieniu do druku nr trzydzieści pięć osiemdziesiąt jeden projektu ustawy o ratyfikacji umowy między Rządem Rzeczypospolitej Polskiej a Rządem Republiki Litewskiej w sprawie dokumentacji granicznej określającej przebieg linii granicznej państ-, granicy państwowej między Rzeczpospolitą Polską a Republiką Litewską, podpisanej w Wilnie dnia siedemnastego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Uznając prymarną rolę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w tej materii, przyjmując za dobrze uzasadnione merytorycznie, prawnie i dokumentacyjnie jego przedłożenie, stając na stanowisku potrzeby normalizowania i porządkowania relacji partnerskich z Republiką Litewską, także w sprawie dokumentacji określonej przebiegiem linii granicznej pomiędzy naszymi państwami, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość rekomenduje przyjęcie projektu dyskutowanej ustawy i w pełni ją popiera. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. W imieniu